Poprowadzę Cię krok po kroku, jak dodać narrację z wykorzystaniem sztucznej inteligencji do swoich filmów w CapCut. Jeśli chcesz edytować wideo i dodać do niego głos AI, to jest najlepsza opcja. Jak wiadomo, CapCut jest darmowy, ma też wersję premium, ale jest najprostszą i najbardziej intuicyjną aplikacją do edycji wideo na iPhone, iPada czy dowolny smartfon. Tworzymy nowy projekt i wybieramy wideo, które chcemy edytować, następnie klikamy Dodaj. Teraz, jeśli chcemy dodać narrację AI, najpierw usuwamy oryginalny dźwięk wideo. Klikamy na wideo, przesuwamy w prawo, aż znajdziemy przycisk głośności, ustawiamy go na 0 i klikamy OK. Następnie cofamy się i wybieramy opcję tekst. Pojawi się funkcja tekst na audio. Klikamy ją i wpisujemy, co chcemy, aby głos powiedział. Na przykład, cześć, zasubskrybuj ten kanał. Klikamy wprowadź, a potem zastosuj. Teraz wybieramy głos, który chcemy użyć. Klikamy więcej głosów, przeglądamy dostępne opcje i wybieramy taki, który nam odpowiada. Po stworzeniu głosu klikamy OK, następnie dalej i gotowe. Wideo ma już dodaną narrację AI. To wszystko. Jeśli ten materiał był dla Ciebie pomocny, zostaw polubienie i zasubskrybuj. Do zobaczenia. Dziękuję.